Taniec jest moją ogromną pasją, ale jest to też moja praca, ponieważ zajmuję się tańcem zawodowo. Moja przygoda z tańcem zaczęła się, jak miałam 6 lat, i moja starsza siostra zapisała się na lekcję baletu. Ponieważ ja zawsze chciałam robić to, co moja siostra, to poprosiłam mojego tatę, żeby również mnie zapisał na lekcję baletu i tak to się wszystko zaczęło i trwa od 18 lat. Myślę, że wiele rzeczy mnie inspiruje w tańcu. Na pewno to, jak poprzez ruch możemy się wyrazić swoje emocje, przekazać jakąś historię, jakąś koncepcję, ale też na pewno inspirują mnie inni tancerze, inni artyści, z którymi współpracuję. Myślę, że gdybym nie była tancerką, to zajmowałabym się zawodowo sportem. Myślę, że byłoby to pływanie. Mam bardzo dużo wspaniałych wspomnień związanych z tańcem i trudno jest mi wybrać jedno, natomiast myślę, że takim najmilszym i najmocniejszym dla mnie doświadczeniem było zatańczenie pierwszy raz z orkiestrą na żywo. Jeśli chodzi o styl, no to przede wszystkim bazuję na tańcu współczesnym, tańcu klasycznym, gdzieś mieszam te dwa style ze sobą. Przede wszystkim zależy mi na tym, żebym była częścią doświadczenia widza. W tym roku dołączyłam do B'cause Dance Company. Jedną z najciekawszych rzeczy dla mnie jest to, że każdy tancerz w B'cause ma inny background i zdecydowanie to powoduje, że mamy dużą różnorodność w zespole i to przekłada się na naszą pracę kreatywną, na nasze spektakle i doświadczenia widzów.